Siemanko, witam was serdecznie na kolejnym odcinku Funny Moments. Udało mi się zmontować po naprawdę dość sporym czasie kolejny odcineczek. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. A ja jeszcze przypomnę dla nowych widzów, jeśli ktoś trafił na ten film na przykład z polecanych, że na tym kanale praktycznie codziennie streamuję gry, głównie Heroesy, także jeśli ktoś jest zainteresowany, zapraszam bardzo do subskrypcji kanału. Już nie przedłużam, bo wiem, że nie lubicie, jak się przedłuża. Zapraszam do oglądania. Dobra, yy, jakakolwiek puszka daje mi mas ziemię, nie? Dobra, o, chociaż tu mamy fluxa, okej. Nie! O kurwa. No, co za troll.
Hello there.
Nie, no ty chuju jebany koniu pierdolony, sorry.
Przepraszam, że tak powiedziałem.
Aj, no i musiał zabić. Myślałem, że nie wejdzie w niego. Bo! Astraletti el Papiczkenos di Maria. O kurde. Astraliczken de Papiczkenos di Maria, jo? Hmm.
One eternity later.
Nie kupiłem mu ziemi. Dobra, dostanie naturalną. Wydaje mi się, że jestem na tyle skillowy, że dostanie... Nie w beszka, idź ty. A! O, o, o. Idź. O! Poszło. Dobra, czy jestem na tyle skillowy? Kurwa, nie jestem. Aj, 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 aj. No on mi tylko morale obniża. Ja pierdolę. Jebany gigant, nie? Tak nienawidzę tej jednostki. No kurwa mać, teraz trzy gryfy mi się wpierdolą. Dobrze, mam jedenaście defa. Gówno jebane giganty, nie? Nienawidzę tej jednostki, po prostu tak, taką...
Hello there.
Co jest kurwa? Wszystko przez jednego jebanego giganta! What? Ale podzwoniło, kurwa, jak w kościele. Połowę... Z... Ja jebie. A, idź. Wszystko przez jednego... Przez jednego jebanego giganta, nie? Ja jebie. <laughs> Ale gówno. No to usunę, pa. Biorę, wypierdalaj. Ja już jestem tak nimi po prostu zażenowany. Jak się mama pyta, gruby, co chcesz na obiad, to ja tylko, tylko nie giganty, tylko nie giganty, nie? Pojebany. Mhm, jest tajonka. O kurwa. Ja pierdolę.
Full, full tryhard. Aj. Oj. Nymus, Nymus. Zbanowany Hirek, reset. Zakola są, skillu nie ma, fart jest, opluwanie podpowiedzi jest, inteligencji nie ma, breaku jeden jeden cztery nie ma, Wiedźmina nie ma, Outlasta nie ma, punktów nie ma, honoru nie ma, wywiadu z Unutkonem nie ma. <laughs> Nie masz wrażenia, że czas szopy się kończy? Nie no, on ma jeszcze dwadzieścia jeden minut. <laughs> No to nie do końca się kończy. Jak Dawidu dzisiaj grał z Lakim, nie? To bardzo szybko timer wyzerował. Nie no, ale on ma dwadzieścia minut, to gdzie się kończy czas szopy? Co? Co się stało? Tu, tu, tu. To, że tą wywkę straciłem, no kurde, no. Czas szopy się kończy w sensie jego bycia top jeden. Aha, że czas, aha, że czas szopy się kończy. Aha, ja myślałem, że mu o timer chodzi. <laughs> Ja jestem pewny, że tu będą harpie i będę musiał szopa zrobić. Oto, oto jest miejsce próby, tylko Fantom może tędy przejść. A więc, pretendencie... Ale dobra, ma, małe zrobię. Małe chyba zrobię jakoś. Naprawdę wylosowało mi Maxi Shopa. Kurwa macie. Ja jebie. Będę musiał poradnik od debilizma odpalić. No to dobra, zrobię nawet specjalnie równiutko, wiecie? Zrobię nawet specjalnie równo, żeby nie było, że zrobię coś inaczej. No ale no debilizm, ufam debilizmowi, czat. My tutaj polegamy wszystko na debilizmie teraz, wiecie?
A few moments later.
Ej, no debilizm! Dobra, usuwam ten... Czekajcie. Usuwam ten poradnik, bo to jest syf. <laughs> Nie no, dobra, nie usuwam. Dobra, ona stanęła tu. Ta stanęła tu.
The next day.
Dobra, dobrze idą. I co? I teraz obijać, a ona góra dół, czy jeszcze coś?
Three days later.
No Lorelei to O P ścierwo, no co ja wam mogę powiedzieć? Nie, ale tak szczerze, na osiem iks L M-kach, taka właśnie na Lorelei, patrzcie, taka taktyka, no i Maxi Shopa jebiesz, nie?
Much, much, much later.
Kurczę, ale, ale jebaszy ten gruby, co? Ale jebaszy.
Much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Lorelei O P ścierwo.
Kurwa, mać debilis. Jak to tu pokazuję w tym poradniku? Ja, już jakieś ustawienia dziwne. Kurwa mać. No ja walę. Ty masz chujowe te poradniki. Resident Sleeper, jest i pan prywaciarz. Jest i pan prywaciarz, kurde, jeszcze tego brakowało, nie? Nie no, wszyscy się będą teraz śmiać ze mnie. Dawidu, prywaciarz, wszyscy. Ty, prywaciarz, bo ty mnie timeoutowałeś dzisiaj. Ja nie mogłem u ciebie pisać. Też bym ci timeouta sprzedał. Dobra, to dziesięć tysięcy złotych donata i timeoutuję prywaciarza, dobra? O, o, pff, ale się złożyło. Ha, panie beneficie. Słowo się rzekło. Czekaj, dawaj go tu. Benefis. Tymczasowo wycisz użytkownika. O. No, ja muszę być słowny. Muszę być słowny, no niestety.
Słuchasz testowego komunikatu głosowego. Dla tej kwoty system odczyta nazwę użytkownika, wiadomość i wysokość kwoty.
Nie, Iwona. Nie no, Iwona. No nie, no zjebała.